Dni Teatru Malutkiego. 24 czerwca, 25 czerwca. Zapraszamy.
Dzień dobry, po tej stronie Asia Piwowar-Antosiewicz. Łączę się z Teatru Małego w Tychach, w którym już w czerwcu, a dokładnie 24 i 5 czerwca odbędzie się trzecia odsłona naszej inicjatywy Dni Teatru Malutkiego. I dzisiaj moimi gościniami są Aniela Kokosza i Paulina Giwer-Kowalewska z kolektywu Kolekttacz. Tak sobie przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania, policzyłam, że wy będziecie u nas też trzeci raz, bo podczas pierwszej odsłony prowadziłyście warsztaty To jest teraz. Podczas drugiej grałyście swój spektakl Frajda Granda Bzik. No i teraz po raz trzeci do nas wracacie, co mnie ogromnie cieszy, z warsztatami zatytułowanymi Ciało, ciałko. Czy możecie naszym widzom, naszym osobom uczestniczącym, które się pojawią na waszych warsztatach, coś więcej o nich powiedzieć?
Bardzo się cieszymy, witamy i cześć.
Cześć.
Witamy i bardzo się cieszymy, że będziemy już trzeci raz. To rzeczywiście taka niespodziewana sytuacja, bo rzadko się udaje być na festiwalu trzy razy z rzędu na tym samym, także jesteśmy zachwycone, bo też zawsze wasz program, wasza organizacja są dla nas no, wzorcowe po prostu, dlatego bardzo, bardzo się cieszymy. Jeśli chodzi o warsztaty, które proponujemy w tym roku, to rzeczywiście było tak, że do tej pory i warsztaty, i spektakl dotyczył pracy z obiektami sensorycznymi Intibek. My też cały czas kształcimy się w metodzie Intibek autorstwa Izy Chlewińskiej, ale rozwijamy ją poprzez codzienną praktykę pracy w technice tańca współczesnego i nie tylko, w różnych technikach pośrednich, zarówno z osobami dorosłymi, jak i też młodzieżą, dziećmi i najnajami, najmniejszymi nawet. Także tą ścieżką idąc, proponujemy w tym roku warsztaty, które nie tyle opierają się o pracę z obiektami, co wynikają z praktyki tej pracy i będziemy eksplorować nasze ciała w taki troszkę inny sposób niż do tej pory, to znaczy myśląc sobie o ciele jako o całości, która jest umieszczona w jakiejś przestrzeni i chcemy eksplorować możliwości tej całości, myśląc sobie nie tylko o fizycznych fizycznych możliwościach, ale też wszystkim, co ten ruch i co nasze ciało właśnie umiejscowione w danej przestrzeni niesie. Tyle chyba na początek. Dzięki.
A jak sam tytuł mówi, ciało, ciałko, na warsztatach będą i zapraszamy ciała i ciałka, co oznacza, że jest to warsztat skierowany bez żadnych podziałów, czy to społecznych, czy politycznych, i zapraszamy po prostu rodziny.
Czy wielkościowych dotyczących ciała, tak właśnie, dlatego zapraszamy i małych, i dużych w różnych konfiguracjach.
Tak.
Nie musi być to wcale rodzic i dziecko, ale na przykład rodzeństwo albo wnuk i babcia czy dziadek, także przeróżne ciało-ciałkowe konstrukcje są możliwe i zapraszamy serdecznie.
No to wspaniałe właśnie, że mówicie o tych doświadczeniach jakby w całym przekroju grup wiekowych, no bo rzeczywiście ta nasza inicjatywa ma charakter rodzinny i rzeczywiście jesteśmy w zasadzie już znani z tego, że proponujemy działania, w których właśnie bliscy dorośli biorą udział razem ze swoimi po prostu młodszymi kompanami, bo też zauważyliśmy, że jest taka potrzeba coraz większa właśnie, żeby w ten sposób pogłębiać swoje więzi dzięki właśnie takim twórczym inicjatywom i odnajdywać właśnie ten czas wspólny w taki kreatywny sposób, więc ja już osobiście też się bardzo cieszę. A czy mogłybyście właśnie powiedzieć więcej o swojej praktyce, bo wiem, że no jesteście, jakby działacie jakby w Poznaniu, no oczywiście działacie w wielu innych miejscach, ale tak jakoś gdzieś z tego Poznania do nas przybyłyście. O właśnie projektach, w których bierzecie udział, bo ich jest całe mnóstwo. Nie chciałabym tutaj za Was jakby odpowiadać. Czy mogłybyście właśnie przybliżyć, jak wygląda ta Wasza praktyka, jak wyglądają te warsztaty działania?
Rzeczywiście kierujemy do sprecyzowanej jakby grupy odbiorców, odbiorczyń, ale też jest to taka sprecyzowana, ale szeroka grupa, co oznacza, że jesteśmy otwarte na obecność osób o szczególnych, wyjątkowych potrzebach. Kierujemy też warsztaty dla, tak jak już wcześniej powiedziałyśmy, czy to zarówno dla dorosłych, w różnych konfiguracjach też tych rodzinnych, seniorów z wnukami, z wnuczkami. I też w swojej praktyce staramy się otwierać właśnie na osoby z niepełnosprawnością i nienaturalnie nie rozdzielać właśnie, nie kierować warsztatów dla tych grup, tylko po prostu spotykać się razem, wychodząc z założenia, że najważniejsze jest ciało i to, co możemy z nim zrobić.
Mhm. Okay. Aniela, chciałabyś coś dodać?
<laughs> Mogę jeszcze wspomnieć na temat ostatniego naszego pomysłu, który staramy się wdrażać i rozwijać, myślę, że tak od jakiegoś pół roku. Są to warsztaty skierowane dla kobiet, które są mamami, ale nie tylko. I zapraszamy na takie spotkania kobiety polskie i kobiety pochodzące z Ukrainy, których w Poznaniu, jak zresztą w całej Polsce jest wiele. I to jest też taki pomysł, o którym chciałam wspomnieć, ponieważ bardzo, bardzo dobrze się sprawdza. I właśnie ten brak podziałów, ta otwartość na każde ciało powoduje, że kobiety, mamy czy nie mamy, otwierają się też w innych aspektach. I dostajemy taki feedback, że to jest nie tylko praktyka fizyczna, ale wpływa na cały kontekst ich w ogóle przebywania w nowym miejscu, nieznanym miejscu, też nawiązywanie różnych nowych relacji. Także to myślę, że bardzo ciekawe i cenne również dla nas.
Interesują nas też spotkania, które nie zakładają jakiegoś przygotowania fizycznego. To oznacza, że zapraszamy naprawdę osoby, które możliwe, że do tej pory krępowały się i decydowały o nie przebywaniu, nie pójściu na takiego typu wydarzeń, na tego typu wydarzenia. A tutaj właśnie zapraszamy ciała, które również nie mają tego przygotowania fizycznego.
A to jest właśnie bardzo ważne, bo uprzedziłaś moje pytanie, bo właśnie pracując też właśnie z różnorodnymi grupami, ale też po sobie wiedząc, że największa blokada jest w tym, kiedy dopóki myślimy, że ruch to jest taniec i ludzie mają takie blokady związane z tym, że ruch to jest o wiele więcej, o wiele większy potencjał i właśnie, żeby przełamać sobie w głowie właśnie, że jakby to utożsamianie po prostu ruchu z tańcem stricte właśnie i tym, że przecież ja nie umiem, ja nie potrafię i wydaje mi się, że to jest trochę analogiczne, bo jestem muzykiem z głosem, że wszyscy wydajemy z siebie głosy i dopóki ktoś nam nie powie, że nie potrafimy śpiewać, a głos to też nie jest śpiew tylko. Okej, chciałam zapytać, bo też rozmawiałyśmy o tym, o waszej takim koncepcie przedprzewodnika. O co z tym chodzi?
To jest tak, że po raz pierwszy będąc w zeszłym roku na festiwalu w Lublinie, spotkałyśmy się ze świetnie przygotowanym przedprzewodnikiem, który stworzyła Sylwia Stelmaszczuk.
Dotyczył on naszego spektaklu Frajda Granda Bzik i pomyślałyśmy, że właściwie nie jesteśmy instytucją, tylko NGO-sem i to <laughs> raczkującym, jeżeli chodzi o poziom finansowy naszych projektów, ale będziemy się starać właśnie wdrażać przedprzewodniki i przedwarsztatowe, i przedspektaklowe do naszych działań, po to, żeby właśnie stało się to standardem, a nie tylko jakimś takim elementem pojawiającym się w wydarzeniach bezpośrednio skierowanych tylko i wyłącznie do grup o szczególnych potrzebach. Także myślimy sobie o tym, żeby wdrażać ten pomysł i tak też zaproponowałyśmy przed naszymi warsztatami u Was. Mam nadzieję, że to się uda.
A czym jest przedprzewodnik? Jest to najprościej, tak opowiem słowami, jak ja to rozumiem, czyli jest to taki przewodnik w formie pisanej, który kierujemy do uczestników, uczestniczek naszych wydarzeń. Jest to opisane w taki przejrzysty sposób, czytelny, co się wydarzy. To znaczy można to zaplanować, jest to ważne zarówno w kontekście osób w spektrum autyzmu, ale niekoniecznie dla wysoko wrażliwych czy innych osób, które po prostu wiedzą, na co przyjdą, czego mogą się spodziewać. I mamy formy dwie, albo taką formę, którą wysyłamy mailowo do przeczytania, jeśli na wydarzeniu będą osoby zapisane wcześniej, albo jeśli jest to wydarzenie otwarte, no to dajemy taki przedprzewodnik w formie wydrukowanej do przeczytania przed samym wydarzeniem.
Usłyszałam kiedyś takie zdanie, które myślę, że bardzo dobrze oddaje właśnie ideę przedprzewodnika, że jest to taka formuła dla osób, które nie lubią niespodzianek i rzeczywiście wiąże się to nie tylko ze szczególnymi potrzebami, ale w ogóle z typem osobowości, charakterem, także myślę, że jest to bardzo, bardzo cenne.
Tak, ale też z naszego doświadczenia widzimy, że też rodzice tego potrzebują. Tatusiowie czy mamusie nie zawsze wiedzą, jak takie wydarzenia wyglądają, a tutaj, kiedy sobie przeczytają, wiedzą na przykład, że dwie osoby je prowadzą, że będą to dwie kobiety. Jest to dla nich też ważna informacja, która może właśnie tak płynniej wprowadzić ich w wydarzenie, a nie jest to dla nich żaden szok. <laughs> Przygotowując się do wydarzeń i myśląc o osobach uczestniczących, nie przygotowujemy tylko przedprzewodników, ale też myślimy o takich aspektach jak przygotowanie przestrzeni, która będzie jak najbardziej przyjemna dla nas wszystkich. I też takim elementem jest przestrzeń odizolowana troszeczkę od miejsca, w którym się poruszamy, tylko po to, żeby móc do niej wskoczyć, kiedy tego potrzebujemy. I dotyczy to zarówno dzieci, kiedy jest jakiś kryzys i potrzebują na chwilę się odizolować i zdystansować, albo zwyczajnie, nie wiem, napić, albo chwilkę coś zrobić ze sobą, to i mogą zawsze do nas wrócić, ale też oczywiście osoby, które po prostu potrzebują na chwilę wyjść i taka przestrzeń, na początku o niej mówimy, gdzie ona się znajduje i że można z niej skorzystać w każdym momencie.
A propos udogodnień, które też mogą powodować, że osoby o szczególnych potrzebach będą się czuły po prostu lepiej, bardziej komfortowo. Myślimy również o takich aspektach jak podłoga na sali, dobór muzyki, który będzie jak najbardziej neutralny, też otwartość na zmiany tempa czy głośności tej muzyki, a także światło, którego natężenie możemy regulować według tego, jak uczestnicy, uczestniczki tak potrzebują w danym momencie.
Potrzeb grupy.
A prośba do uczestników, żeby być wygodnie ubranym, żeby mieć ze sobą butelkę wody, do mam, żeby ściągnąć kolczyki, związać włosy najlepiej, żeby mieć taką wygodną postawę do tego, żeby współdziałać zarówno w obrębie rodziny, jak i wszystkich uczestników.
To bardzo cenne wskazówki, na pewno będziemy je powtarzać. Ja Wam bardzo dziękuję. Myślę, że spotkanie z Wami jest najlepszą jakby reklamą. Nie lubię tego słowa, ale faktycznie tego, żeby zachęcić po raz kolejny mieszkańców Tychów i nie tylko, i mieszkanki, żeby po prostu się pojawić u nas w trakcie Dni Teatru Malutkiego. Opis, kiedy warsztaty są, jak można się na nich zjawić, to na pewno Państwo znajdą w opisie naszej rozmowy. Natomiast ja na zakończenie chciałabym zadać Wam pytania, które przygotowały przedszkolaki. Jesteście gotowe?
Chyba tak.
Pewnie nie, ale zobaczymy.
<laughs>
No dobrze. Może lepiej nie być gotowym, jasne. Pytanie brzmi, co byście zrobiły, gdybyście głowę miały w miejscu nóg, a nogi w miejscu głowy?
Okej.
Ja myślę sobie, że nasze ciało ma o wiele więcej możliwości niż te, które znamy albo z których korzystamy. I jakbym miała taki tydzień, w którym zamieniłabym się właśnie tymi częściami ciała, to jeszcze bardziej mogłabym sobie to udowodnić, pokazać, że można inaczej myśleć, niestandardowo, można poruszać się właśnie wbrew grawitacji, <laughs> można szukać tej drogi, która przechodzi przez nasze ciało, tych impulsów i możliwe, że byłoby to dla mnie świetnym doświadczeniem nowym i ja jestem na to otwarta, także jeśli ktoś ma taką moc, to ja jestem gotowa. <laughs>
Okej.
Ja też bardzo bym chciała otworzyć się na tą moc, spróbować i wtedy powiem, jak było. To myślę, że bo ciężko pewnie sobie to wyobrazić, chociaż w wielu technikach tanecznych rzeczywiście byłaby to taka idealna sytuacja, żeby głowa ze stopami zamieniła się tak na zawsze, albo chociażby na tydzień. Myślę, że to by było super, także spełnienie marzeń niejednego choreografa. Także odezwij się do nas, przedszkolaku, który masz taką moc.
Okej. To ja się skontaktuję, a wy jak już zyskacie tą moc, to umówimy się na kolejną rozmowę razem z tym przedszkolakiem.
<laughs>
Ja bardzo Wam dziękuję i widzimy się już niebawem w czerwcu w Tychach.
Spoko.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz powtórzę. Gościniami dzisiaj była Aniela Kokosza i Paulina Giwer-Kowalewska z grupy KOLEKTTACZ. Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki, do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.